Siemano. No i jak przystało na prawdziwego pszczelarza, przyszła pora schować ramki na zimę. Miód został wykręcony, ramki osuszone. No i trzeba je zabezpieczyć na zimę przed motylicą, żeby nic tutaj tego nie zżarło. No i tutaj jest taki stary sposób mojego starego pszczelarza. I on mi powiedział, że najlepiej jest właśnie takie ramki osuszone, tak jak o tutaj mamy. Ładnie, wszystko cacy pięknie. Przekładać na zimę, nie bawić się tam w żadne jakieś tam, nie wiem, worki, zamrażanie i tym podobne rzeczy. Kilka liści z orzecha włoskiego. Ciach, położyć. Ramka, ciach, to jest moja ta transportówka, w której tam woziłem sobie ramki z miodem. No i tak sobie to poprzekładam, poprzekładam. I to powiem wam, że działa, dlatego że w ubiegłym roku poprzekładałem to poprzekładałem. No i zabrakło mi liści. I zamiast tutaj do samego końca załadować, to ostatnie dwie ramki tutaj u góry nie było liści. Tutaj były liście na dole, a u góry nie było liści. I na tych ramkach było cacy super, nie było żadnej motylicy. A te dwie tutaj ramki, które były bez liści, na nich była motylica. I to dosyć spora, mocno było to pojedzone. Dużo też było tych, jak one się nazywają. No te robale, zaraz sobie przypomnę. No już sobie przypomniałem, barciaki, masa tego była. No to teraz stwierdziłem, że trzeba dużo tych liści doładować, bo mam bardzo dużo. Tutaj mam jeszcze połóweczki. No i tutaj jeszcze mam sporo ramek. Tutaj jest chyba ze 20, może lepiej. Tak to wygląda wszystko. Także biorę się do roboty. Nie wiem, jakie wy tam macie sposoby na to. Mi się ten akurat podoba. Oglądałem tam jakieś różne filmy na YouTubie. Ludzie biorą gdzieś tam to w jakieś worki hermetycznie chowają. No jak ktoś ma, nie wiem, ma 10 ramek, to sobie może coś takiego zrobić, ale jak ktoś już ma więcej tych ramek, tak jak w moim przypadku jest ich już chyba z 50, no to bawić się w takie rzeczy, no to jeszcze worki te pokupić, to trochę by zeszło. A tak liście, ciach, ciach, to się poprzekłada. Poskładam. Oczywiście ramka stała, znaczy cała ta transportówka, ona cały czas stała tutaj na dworze. Tutaj tak jak ja mam te zadaszenie takie zrobione, ono sobie tutaj stało.
I tak to było. Dobra, trzeba mi dwie rączki do roboty. Układam to i byłoby tyle. Jeżeli wy macie jakieś pomysły, jak to zrobić, czy tak też zimujecie te ramki, jak to wygląda, to proszę o info, bo sam jestem ciekawy, czy ten mój sposób jest dobry. Na pewno to działa, bo już mam sprawdzone, ale może jeszcze jakieś inne ciekawsze są metody. Dobra, to na razie.